Zadanie trzecie. Sklep Ołówek zamówił towar na kwotę 380 zł. W zamówieniu było 30 paczek kredek po 6 zł za sztukę, 20 zeszytów po 5 zł za sztukę oraz pewna ilość bloków technicznych po 4 zł za sztukę. Ile bloków zamówił sklep? Czasem jak mamy takie treści zadań, to na początek nie wiadomo tak do końca co zrobić. Dlatego ja zawsze proponuję, żeby sobie spróbować coś rozrysować, żeby te nasze dane nie gubiły się w gąszczu tego tekstu całego, tylko żeby widzieć to jakby takie skondensowane w jednym miejscu. Więc spróbujmy sobie to wszystko narysować. Wiemy, że było 30 paczek kredek po 6 zł za sztukę. Czyli tu mamy na przykład kredki i wiemy, że było ich 30 paczek razy 6 zł za sztukę. Ok? Później wiemy, że były jakieś zeszyty, czyli możemy sobie zapisać zeszyty. I wiemy, że było 20 zeszytów po 5 zł za sztukę, czyli razy 5 zł. I wiemy, że były jeszcze bloki techniczne i nie wiemy, ile ich było, czyli powiedzmy, że to był jakiś x, ale kosztowały one po 4 zł za sztukę, czyli możemy sobie to zapisać w ten sposób. I wiemy jeszcze, że to wszystko, to może ja to tak zaznaczę, to wszystko kosztowało 380 zł. Więc jak widzicie, możemy sobie tutaj w łatwy sposób ułożyć takie równanie, jeżeli chcemy. I może od razu sobie to wyliczymy, ponieważ powinno to być dosyć łatwe do wyliczenia w pamięci. 30 razy 6, patrzymy tylko na pierwszą liczbę, 3 razy 6 to jest 18, teraz dodajemy 0, czyli 180. Teraz dodajemy zeszyty, czyli 20 razy 5 to jest 100. No i tutaj dodajemy to, co mamy, czyli x razy 4 zł to po prostu 4x. I to wszystko kosztowało 380 zł. X zostawiamy po lewej stronie, czyli mamy 4x. To, co było po prawej, przepisujemy, a to, co było po lewej, musimy przerzucić na prawą stronę. Czyli tu będzie 180 i 100, to będzie 280. Czyli tu mieliśmy to wszystko na plusie, więc jak przerzucamy na drugą stronę, to dajemy znak odwrotny, czyli minus. Jeszcze raz sobie to przepiszę na razie i wykonam to odejmowanie. Zostanie mi tutaj po prostu 100, więc żeby został nam tutaj sam x, to musimy obie strony równania podzielić przez 4 i tutaj wyjdzie nam 25. Czyli jak widzimy, x to jest właśnie liczba naszych bloków i wynosi ona 25.